Dobry wieczór, dziewczyny. Zaczynamy ceremonię chaosu. Proszę, Tomku.
Ta koperta trafi do Dżoany.
Za brak dyskrecji, zamiast przyjść porozmawiać w cztery oczy, że jest zazdrosna o Toma, to obgaduje mnie przy wszystkich.
To ja to napisałam, to nie jest żaden sekret. Była sytuacja przy stole, no i zaczęłaś przy mnie mówić, jak on mnie pocałował, a do ciebie mówi honey i tak dalej. I jak zresztą zauważyliście wszystkie dziewczyny obecne, że wstałam i sobie poszłam, bo nie chciałam tego słuchać. Ona była bardzo wkurzona. To widać. Ona mówi, że ona nie uznaje zazdrości, ale ja w to nie wierzę.
Jeżeli znajdziesz szczęście w ramionach Toma, to życzę ci jak najlepiej. <laughs>
Jeżeli Amira jest jego numer jeden, to proszę bardzo, niech ona będzie jego numer jeden, a z tego co widzę przy mnie, to się zachowuje tak, jakby ona była dla niego obcą osobą.
Kolejna koperta jest dla Izy.
Bo gra na dwa fronty.
To ja to powiedziałam.
O kurde, Dżoana.
Powinna podrywać jednego albo drugiego, a nie dwóch naraz.
Gdzie ci się to rzuciło? Coś powiesz dodatkowo?
Nie, no comment.
No comments, okej.
Takie dogryzanie sobie nawzajem, żeby wbijać szpilkę i wykruszać przeciwnika.
No comment.